Siemka, widzowie, dzisiaj, tak jak obiecywałem wam, nagrywamy filmik z rozwalania wirtualnej maszyny. Muszę sobie jeszcze sprawdzić, czy ja mam tutaj, zrobiłem, nie zrobiłem, więc robimy snapshota. I teraz odpalamy pierwszego Windows XP Horror Edition. Oczywiście z administratorem. A no, oczywiście, że uruchom. Co jest? A, to to. Czekajcie. Disconnect, proszę. Ale creepy. Ej, nie, ja już wracam, ja się cykam. Dlaczego to jeszcze tak długo trwa? Uff. Boże, mi serce cały czas staje. Jak jeszcze zobaczyłem tą babę na okładce na XP, to po prostu tak miałem, po prostu tak się zesrałem, że masakra, nie? Już mówię, nie no Boże, ja już to chcę przywracać do snapshota, nie? Ale no dobra, przynajmniej do pulpitu się odpaliliśmy. No Escape jest o wiele gorszym wirusem. Więc no dobra, odpalamy. Nie no, coś ty. No Escape, no to tak jakby, jak pobierzecie dobrą wersję Horror Edition Windows XP, to macie szansę jeszcze odratować kompa. No, co jest? A ja nie doczytałem komunikatu, bo wiecie, mój angielski. O. No i brawo, Julian. Nie.
Ech. Ponowne uruchomienie. No i dupa. A, bo tutaj będą te nowe profile. Z tego, co ja jakoś tak wiem. No to będzie bardzo krótki film, no sorry, ale no nie znalazłem więcej wirusów. Następny filmik na pewno będzie o wiele dłuższy. I już wam mogę powiedzieć, że filmik z Weta Questów na pewno nie będzie na żadnym początku roku 2026. Będzie on gdzieś między luty, a nawet kwiecień, bo po prostu, Boże, nie mam czasu, kiedy nagrywać, po prostu nie, no nie mam, nie? Profil. Okej, tu jest. Ale ja nie mam hasła. Ej, bo ja nie mam hasła na profilu. Napiszcie, co ja mam teraz zrobić. Julian. No ja nie miałem żadnego hasła, po prostu enter. Co jakiś teraz skoczy mi moda? Jakaś? Śryj. No, fu. Dobra, to było na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej od takich materiałów, to zapraszam Was serdecznie na następny filmik. Jakby ktoś nie wiedział, ja to nagrywam dopiero w niedzielę, wy to zobaczycie dopiero gdzieś tak w poniedziałek, ale filmiki mogą być nawet dwa albo trzy razy w tygodniu. No po prostu one mogą być trzy razy w tygodniu nawet, bo ja mam ferie i te ferie są do 7 stycznia, więc ja jestem do 7 stycznia w domu i mogę do tego 7 stycznia trochę nagrywać. Więc mam nadzieję, że Wam się podobał cały mój filmik. I jeszcze fajnie by było, jakbyście, jeżeli nie oglądaliście poprzednich filmików, to jakbyście obejrzeli i zapraszam Was na dalsze odcinki. Będą to też odcinki o wirtualnych maszynach, ale będziemy pobierać tym razem wtedy pliki z chomikuj.pl. Więc mam nadzieję, że ja Wam odpalę jakiegoś tam, coś tam, gdzie będziecie mogli mi wysyłać wszystkie pliki. Pewnie jakiś to będzie tam jakiś Gmail i jak znajdziecie lub napiszecie jakiś wirus, to możecie mi go podesłać. Nieważne, czy on jest napisany przez Was, Czy znaleźliście go w internecie. Po prostu dla mnie to jest nieważne. Ważne, żeby coś było. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że coś mi podeślecie. No i to na tyle. Narka.